Witam Cię na kanale Floow Crime, a dzisiaj przedstawię Ci historię z Polski, która mrozi krew w żyłach. Jeśli materiał Cię zainteresuje, nie zapomnij zostawić łapki w górę i subskrypcji, aby być na bieżąco ze sprawami kryminalnymi z Polski. Noc w Nowem była duszna i ciepła, jak to bywa w lipcu. Miasto spało, z wyjątkiem kilku barów i lokali, gdzie trwały jeszcze spotkania towarzyskie. Ludzie siedzieli przy stołach, śmiali się, pili, a zza drzwi dochodziły odgłosy muzyki. Tego wieczoru w jednym z barów w centrum Nowego spotkali się pracownicy lokalnego zakładu mięsnego. Wśród nich byli zarówno Polacy, jak i obcokrajowcy, którzy od kilku miesięcy pracowali w mieście, głównie Kolumbijczycy. Początkowo nic nie zapowiadało tragedii. Świadkowie opowiadali potem, że wszyscy bawili się spokojnie. Ale wystarczyła jedna iskra, by atmosfera zmieniła się w mgnieniu oka. Nie do końca wiadomo, co było powodem awantury. Może kilka ostrzejszych słów, może wyzwiska, może przypadkowe popchnięcie, a może zatargi narastające od tygodni między grupami. Większość ludzi w Nowem wiedziała, że wśród pracowników z zagranicy czasem dochodziło do konfliktów, choć nigdy dotąd nie skończyły się one tak dramatycznie. Kolumbijczycy mieszkali w hostelach robotniczych, dzielili niewielkie pokoje, żyli w swoim świecie. Pracowali ciężko, rzadko wchodzili w bliższe relacje z mieszkańcami. Niektórzy mieszkańcy mówili, że obcokrajowcy wydawali się wycofani, inni twierdzili, że wręcz przeciwnie, byli głośni i lubili zabawę. W nocy z 5 na 6 lipca wszystko wymknęło się spod kontroli. Najpierw poszły w ruch pięści, potem krzesła, szklanki, a w końcu ktoś rozbił butelkę. Ludzie wybiegli z lokalu na ulicę. Tam, na chodniku, padły ciosy nożem. Świadkowie mówili później, że młodszy mężczyzna, Kolumbijczyk, wrócił do bójki z nożem w ręku. Niektórzy próbowali go powstrzymać, inni uciekali w popłochu. Kiedy nóż ugodził 41-letniego Grzegorza G., wszystko potoczyło się błyskawicznie.
41-latek padł na chodnik. Krew spływała po bruku. Ludzie krzyczeli, część próbowała go ratować. Ktoś zadzwonił po pogotowie. Ratownicy, którzy przyjechali na miejsce, zaczęli reanimację. Pracowali długo, ale nie udało się przywrócić mu życia. Wokół zbiegali się mieszkańcy. Niektórzy płakali, inni stali w ciszy. To nie był widok, do którego byli przyzwyczajeni w tym spokojnym miasteczku. Policja rozpoczęła szeroko zakrojoną akcję. Część uczestników bójki próbowała uciec. W pobliskim Zdrojewie policjanci próbowali zatrzymać samochód Hyundai'a, którym jechali podejrzani. Kierowca chciał zepchnąć radiowóz z drogi, ale doszło do kolizji. Mężczyźni porzucili samochód i zaczęli uciekać pieszo po polach. Pościg trwał kilkadziesiąt minut. Funkcjonariusze przeczesywali okoliczne wsie. Zatrzymali kilku mężczyzn, część wpadła jeszcze tej samej nocy. Richard E.M., 29-letni obywatel Kolumbii, został zatrzymany w hostelu robotniczym, gdzie mieszkał z innymi pracownikami zakładu mięsnego. Policja znalazła przy nim nóż, który najprawdopodobniej był narzędziem zbrodni. Po zatrzymaniu Richard E.M. został przesłuchany w prokuraturze w Świeciu. Złożył wyjaśnienia i przyznał się do winy. Powiedział, że nie chciał zabić, że działał w emocjach, bronił się. Śledczy nie zdradzają szczegółów, bo sprawa jest rozwojowa. Oprócz Richarda E.M. zatrzymano jeszcze 12 osób, 10 Kolumbijczyków i 3 Polaków. Ostatecznie 11 z nich trafiło do tymczasowego aresztu na 3 miesiące. Usłyszeli zarzuty udziału w bójce, której skutkiem była śmierć człowieka. Richardowi E.M. postawiono zarzut zabójstwa. Grozi mu dożywotnie więzienie. Śledczy cały czas analizują monitoring, zabezpieczyli ślady biologiczne, przesłuchują świadków. Przesłuchania były długie, bo potrzebni byli tłumacze. Nie wszyscy zatrzymani mówią po polsku. Mieszkańcy Nowego mówią, że boją się teraz wychodzić późno w nocy. Nigdy wcześniej nie doszło tam do tak brutalnego zabójstwa. Większość ludzi znała Grzegorza G. Był spokojnym człowiekiem. Pracował w tym samym zakładzie, co niektórzy Kolumbijczycy. Jego śmierć wstrząsnęła całą społecznością.
Sołtyska wsi Górne Morgi, gdzie mieszkali niektórzy Kolumbijczycy, opowiadała w mediach, że nikt się nie spodziewał takiej tragedii. Powiedziała, że obcokrajowcy mieszkali po kilku w małych pokojach, często się izolowali, ale wcześniej nie sprawiali większych problemów. W internecie pojawiły się plotki o tym, że awantura miała tło narkotykowe. Żadne z oficjalnych źródeł tego nie potwierdziło. Prokuratura mówi tylko o konflikcie, który wymknął się spod kontroli. Policja nie ujawnia też, jakie dokładnie relacje łączyły wszystkich uczestników bójki. Niektórzy świadkowie twierdzą, że Kolumbijczycy i Polacy od dawna żyli w napięciu. Praca w ciężkich warunkach, różnice kulturowe, bariery językowe – wszystko to miało sprzyjać wybuchom agresji. Inni mówią, że to przypadek, zwykły pijacki incydent, który zakończył się tragedią. Mieszkańcy Nowego mówią, że nie chcą, by ich miasteczko kojarzyło się teraz z zabójstwem. Mówią, że wcześniej czuli się bezpiecznie, że to był incydent, który nie musi się powtórzyć. Ale lęk pozostał. Na pogrzeb Grzegorza G. przyszły tłumy. Mężczyzna zostawił rodzinę, dzieci. Przyjaciele i koledzy z pracy nie mogą zrozumieć, jak zwykła bójka mogła przerodzić się w morderstwo. Śledztwo trwa. Prokuratura zapowiada, że sprawa jest bardzo złożona. Analizują każdy szczegół tamtej nocy. Policja wciąż sprawdza wątki, które mogą wskazać na powody eskalacji konfliktu. Nowe wraca do życia, ale dla wielu ta noc już zawsze będzie się kojarzyć z krwią na chodniku i widokiem zakrwawionego noża. I z ciszą, która potem zapanowała na ulicach, jeszcze głębszą niż wcześniej. Bo w takim małym mieście jak Nowe wszyscy wszystko o sobie wiedzą. I każdy wciąż zadaje to samo pytanie. Dlaczego? To na tyle w dzisiejszym odcinku. Dziękuję za wysłuchanie tego podcastu i zapraszam Cię na więcej moich filmów. Tymczasem bezpiecznego i miłego dnia.